Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o indukcji elektromagnetycznej.
Indukcja elektromagnetyczna to zjawisko fizyczne, w którym zmieniające się pole magnetyczne wytwarza napięcie w przewodniku, czyli siłę elektromotoryczną. Jeżeli ten przewodnik stanowi zamknięty obwód, wówczas siła elektromotoryczna będzie powodowała przepływ prądu elektrycznego. W naszym przypadku zmiana pola magnetycznego jest wywołana ruchem magnesu nad przewodnikiem. Zauważ, że jeżeli będziemy szybciej poruszać magnesem, czyli zmiany pola magnetycznego będą następowały szybciej, to w naszym przewodzie wytworzy się większa siła elektromotoryczna, a tym samym popłynie większy prąd. Spójrz teraz na wzór, który przedstawia powstawanie siły elektromotorycznej dla prostego przewodnika poruszającego się w polu magnetycznym. Wzór ten zawiera prędkość, z jaką przewód porusza się względem pola magnetycznego. A ponieważ ruch jest względny, nie ma to znaczenia, czy magnes porusza się nad przewodnikiem, czy przewodnik nad magnesem. W naszym wzorze mamy jeszcze kąt alfa, który jest kątem między kierunkiem wektora prędkości a kierunkiem wektora pola magnetycznego. Dla pokazanego przypadku kąt alfa wynosi 90 stopni, stąd sinus tego kąta wynosi 1 i wytwarzana jest siła elektromotoryczna, która powoduje przepływ prądu. A teraz mały quiz. Dlaczego, jeżeli poruszam przewodem, tak jak na prezentacji, to mimo iż kierunek wektora prędkości jest prostopadły do kierunku wektora pola magnetycznego, to miernik nie wskazuje przepływu prądu? Odpowiedzi pozostaw w komentarzu.